Jesteśmy dzisiaj w Poznaniu, gdzie odwiedzamy Instytut Technologiczno-Przyrodniczy, w którym utrzymywane jest stado 90 krów mlecznych, między innymi tych znajdujących się za moimi plecami. Z panią zootechnik porozmawiamy o tym, jak aplikacja do gromadzenia danych na temat stada pomaga jej w codziennej pracy i pomaga jej w uzyskiwaniu lepszych wyników, ale nie pominiemy również historii całego gospodarstwa i sposobu jego działania w tak wielkim mieście. Jest z nami pani Beata Sobczak, zootechnik w Instytucie Technologiczno-Przyrodniczym. Pani Beato, niech nam pani opowie trochę więcej o gospodarstwie. Czy w ogóle mogę powiedzieć o gospodarstwie?
Jesteśmy jednym z zakładów doświadczalnych. Jest to zakład doświadczalny w Biebrzy, jesteśmy oddziałem w Poznaniu. Instytut Technologiczno-Przyrodniczy powstał w 2010 roku. Czy jesteśmy gospodarstwem? No raczej tak. Gospodarujemy na ponad 300 hektarach, około 40 hektarów to łąki, reszta to grunty orne. Głównie uprawiamy kukurydzę, przede wszystkim, aby zaspokoić potrzeby naszych krów, tak? Aby mieć kiszonkę z kukurydzy, aby mieć łąki, siano kiszonkę, zboża. Także tak, w taki sposób funkcjonujemy.
No i tutaj już przechodząc do stada, bo to jest, rozumiem, jakby podstawa codziennej pracy.
Tak, mamy dokładnie na dzień dzisiejszy 173 sztuki, to jest 90 krów mlecznych, 78 w doju, reszta zasuszone. Młodzież hodowlana, mamy jednego buchajka, reszta to same jałówki. <laughs> Generalnie nie dokupujemy zwierząt z zewnątrz, wszystko, remont stada dokonujemy z naszego materiału hodowlanego, czyli to są wszystko nasze jałówki. Na chwilę obecną mamy 14 cielnych jałówek, reszta młodzież, to jest 82 sztuki.
Sama obora, w której się znajdujemy, została tutaj chyba przerobiona i zaadaptowana, bo widzimy, że budynek nie jest tutaj pierwszej młodości, prawda?
Dokładnie, budynek nie jest pierwszej młodości. Kilkanaście lat temu została przerobiona z obory uwięziowej na taką wolnostanowiskową, jak mamy w tej chwili. Tutaj za naszym kamerzystą znajduje się okólnik, gdzie generalnie jak kończymy wszystkie prace, to zwierzęta mogą sobie dobrowolnie chodzić tam po tym okólniku i one wtedy mają taką większą część, że tak powiem, do swobodnego poruszania się.
Pani Beato, powiedziała Pani, jak duże jest gospodarstwo, jak duże jest stado. No to muszę zapytać, ile osób pracuje tutaj Przy codziennych obowiązkach ile osób tutaj zatrudniacie, żeby sobie dać radę z całą tą pracą?
Generalnie są 4 osoby na etacie, w tym <laughs> pani kierownik, księgowa, ja, jeden <laughs> pracownik, że tak powiem, na stałym etacie, który jest dojarzem, również miesza wozy paszowe i wspomagamy się ludźmi na umowę zlecenie. Także
Ale z tego, co pani mówi, to kobiety tutaj górą zdecydowanie.
dokładnie tak, dajemy radę.
Zdecydowanie wyjątkową rzeczą jest to, że znajdujemy się tutaj na terenie miasta Poznań, ogromnego miasta, co prawda na obrzeżach, ale jednak na terenie miasta Poznań. Jak w związku z tym widzi pani przyszłość? Wiadomo, że miasto cały czas się rozrasta.
Tak jak pan wspomniał, jesteśmy tak na obrzeżach tego miasta. Nasze grunty orne, nasze użytki zielone to jest tak naprawdę z korzyścią dla tych tutaj okolicznych mieszkańców, którzy powstały ogromne osiedla. Ci ludzie korzystają z jakichś spacerów, z tego, że mogą popatrzeć na zboże, na jakąś zieloną trawę. Także miejmy nadzieję, że będzie to nadal funkcjonować w takiej formie, jak funkcjonuje. Aczkolwiek, tak jak pan mówi, to taka niecodzienność krowy w Poznaniu. <laughs>
No właśnie, krowy w Poznaniu. Powiedziała pani o okolicznych mieszkańcach, że oni korzystają z tego, czyli rozumiem, że oni są waszymi zwolennikami.
Tak, kibicują nam, tak mi się przynajmniej wydaje, że gdzieś tam jak widzimy ich, gdzie spacerują, to zawsze tutaj zaglądają, czy jakieś krówki gdzieś na okólniku i wiadomo, gdzieś idą z dziećmi, o krówka. A wiadomo, w dzisiejszych czasach to jakbyśmy jedno dziecko pewnie zapytali, skąd się bierze mleko, to powiedziałoby, że z kartonika. <laughs> A tutaj mogą na własne oczy zobaczyć krowę i faktycznie tak to trochę tej wsi w mieście, nie?
Powiedziałem tutaj o ograniczeniach, jakie stanowi budynek, natomiast no, nie ma ograniczeń w rozwijającej się technologii, która jest dostępna tutaj dla rolników, dla hodowców. No i to jest ten główny temat, o którym chcieliśmy tutaj dzisiaj porozmawiać, o aplikacji Stado Online, którą wprowadziła do swoich dostępnych opcji Polska Federacja Hodowców Bydła i Producentów Mleka. Jak długo wy już użytkujecie ten program?
Z tego programu ja korzystam, odkąd przyszłam tutaj do pracy, czyli to jest czerwiec ubiegłego roku. Z tego co wiem, to ten program długo był już tutaj użytkowany i myślę, że moi poprzednicy też byli z tego programu zadowoleni. Mogłabym go polecić godnie innym użytkownikom.
Dobrze, to co tutaj chciałem przejść już do szczegółów tego programu. Czym on zmienia Pani pracę codzienną ze zwierzętami? Jakie możliwości Pani daje?
Na pewno daje podpowiedzi, które, że tak powiem, to jest taka zakładka praca na dziś, czyli gdybym o czymś zapomniała, to ten program przypomina mi sukcesywnie o tym, co należy wykonać. Wiadomo, może nie jest to aż tak duże stado, Ale ułatwia to pracę, mogę sobie nadać znaczniki dla każdej sztuki, czy przy zasuszeniu, czy przy zastosowaniu jakichś kekstonów, czy przy odrobaczaniu. Wtedy wiem, że daną sztukę na 100% jakiś zabieg wykonałam, zaznaczam to sobie tutaj, gdyby mi to gdzieś tam umknęło, no to zawsze mogę do tego wrócić. Każde badanie na cielność, każda współpraca z weterynarzem, każde zachorowanie krowy notuję sobie w tym programie i to na pewno ułatwia pracę. Zawsze można do tego wrócić, nie?
No właśnie, to jest bardzo wygodne, ponieważ może pani tego używać również w smartfonie, tak?
Tak, ale nie mam. <laughs>
Czyli pani użytkuje tego w komputerze najczęściej, tak?
Tak, ja użytkuję to w komputerze. Cieszę się, kiedy mogę iść na śniadanie, włączyć sobie sola i od tego, że tak powiem, kontynuować dalszą pracę poza tutaj oborą.
No właśnie, włącza pani sol, co pierwsze pani sprawdza?
Co miałam dzisiaj wykonać, a o czym zapomniałam? <laughs>
No i o czym pani najczęściej zapomina?
O jakimś, nie wiem, że na przykład w dniu dzisiejszym powinnam podać bolusa, a zapomniałam, no to wracam na oborę, podaję.
Program Stado Online zapisuje również wydarzenia, które się tutaj działy w oborze na stadzie w przeszłości. Może pani sobie wracać do tego, co było wcześniej?
Oczywiście, że tak, to wszystko jest w takim jakby archiwum, czyli generalnie mam dostęp do każdej sztuki, która wcześniej ubyła już z gospodarstwa, a była zaewidencjonowana w tym programie. Też tutaj o tyle ułatwia to pracę, że przed każdym próbnym dojem jestem w stanie sobie wygenerować wykaz zdarzeń aktualny, czyli wszystkie zdarzenia, jakie miały miejsce na oborze, czyli wycielenia, jakieś ubycia, sprzedaże. Także to wszystko jest tak jakby z automatu zapisywane, dokonuję tylko wydruku i o tyle to ułatwia pracę, że nie muszę tego wpisywać w wersji papierowej.
Właśnie, w wersji papierowej, czyli rozumiem, że no pod tym względem, odkąd pani tutaj pracuje, korzysta pani z tej aplikacji, ale czy wcześniej w pani przygodzie z rolnictwem, z gospodarstwami, z bydłem mlecznym, pewnie wyglądało to inaczej, pewnie ta aplikacja ułatwiła pani pracę.
Wyglądało to inaczej, nie miałam dostępu do tej aplikacji, wszystko musiałam wpisywać <laughs> ręcznie, a stado liczyło 250 krów mlecznych, więc było tej pracy no troszeczkę więcej niż wiadomo w wersji elektronicznej, gdzie to wszystko ułatwia. Także no, ja jestem naprawdę zadowolona z tego programu.
Błędy, pomyłki to również bardzo ważny temat. No i chciałem zapytać w związku z tym, kto ma dostęp do tej aplikacji i w jaki sposób zyskuje pani dostęp, no i jak tutaj wyznaczać nowe osoby, jeśli chcielibyśmy kogoś dodać.
Dostęp do aplikacji mam ja i pani kierownik, <laughs> aczkolwiek głównym użytkownikiem jestem ja jako zootechnik.
Jest z nami pan Marcin Zwoliński z Polskiej Federacji Hodowców Bydła i Producentów Mleka. Panie Marcinie, program Stado Online to dzisiaj tutaj nasz główny temat. Niech nam pan opowie w ogóle, od kiedy rolnicy, od kiedy hodowcy mogą korzystać z tego programu.
Hodowcy mogą korzystać z programu od 2018 roku, od 1 stycznia. Wcześniej program był testowany i twórcami tego programu można powiedzieć, że są informatycy, pracownicy Polskiej Federacji Hodowców Bydła oraz właśnie hodowcy, którzy wysyłali swoje sugestie. I od 2018 roku mogą w pełni korzystać z dobrodziejstw tego programu.
Program jest płatny, czy hodowcy mają go do dyspozycji za darmo?
Hodowcy, którzy są pod oceną, mają program bezpłatnie. Powiem więcej, cennik przewiduje upusty dla hodowców, którzy czynnie korzystają z tego programu.
Mhm. Ilu hodowców obecnie korzysta z programu? Jest nam pan w stanie powiedzieć?
Obecnie około 5000 użytkowników korzysta z tego programu. Myślę, że program cieszy się ogromną popularnością, dlatego że jest właśnie intuicyjny, łatwy w obsłudze, no i wszechstronny.
Coraz większą popularnością? Zwiększa się cały czas to grono hodowców?
Tak, oczywiście. Na początku troszeczkę nieśmiało hodowcy podchodzili do, tak jak do każdej nowości. No wiadomo, że trzeba się nauczyć pracować po prostu w nowych warunkach. Ale hodowcy, którzy już weszli w to, którzy korzystają z Sola, bo tak w skrócie nazywamy tą aplikację, ci hodowcy rekomendują to kolejnym hodowcom i tak to grono się powiększa.
No to teraz może dla hodowcy, który jeszcze nie korzysta z Sola, a chciałby to zrobić, ale nie jest przekonany. Jak ten program pomoże mu w codziennej pracy i w ogóle od czego zacząć?
Trzeba zacząć od zalogowania się w systemie. Wystarczy wejść na stronę federacji i tam odszukać zakładkę Stado Online. Trzeba się zarejestrować, przyjdzie zwrotne hasło i login, no i wtedy już można pracować na tym programie. Z czego najbardziej hodowcy korzystają? No, przede wszystkim wszechstronność. Program jest modułowy, zbudowany z modułów. Każdy moduł to inne zagadnienie. Są moduły zdrowie, żywienie. Hodowcy, którzy mają roboty udojowe oraz mierniki swoje własne, mogą codziennie odczytywać dane, które się w Solu na bieżąco zapisują.
Z aplikacji można korzystać za pomocą smartfona, tableta albo komputera stacjonarnego, tak?
Tak, jest to urządzenie w pełni mobilne, wystarczy tylko dostęp do internetu i można śmiało śmigać.
No właśnie, ale hodowca może chyba udostępnić możliwość sprawdzenia jego wyników również innym osobom, prawda?
Tak, hodowca jest głównym użytkownikiem, ale może udostępnić dowolnej osobie Dowolne moduły, które chce udostępnić osobie, z którą współpracuje. Może to być na przykład lekarz weterynarii, inseminator, może to być osoba, która zajmuje się korektą racic, czy doradca.
Lekarz weterynarii, rozumiem, jemu hodowca mógłby udostępnić moduł zdrowie, tak?
Tak, moduł zdrowie jest bardzo pomocnym modułem. Tam jest wykaz wszystkich chorób. Na podstawie objawów możemy zdiagnozować chorobę i system podpowiada leczenie. Jest również spis wszystkich leków, które są obecne na rynku polskim. W module rozród możliwe jest odczytanie wyników cielności z mleka, czyli tak zwanych pagów, które też Polska Federacja Hodowców Bydła i Producentów Mleka oznacza.
Tutaj panie zza kamery nam podpowiadają, że cudna chyba też chciałaby coś podpowiedzieć o module rozród.
Tak, mam tutaj swojego suflera, który mi podpowiada. To ja może jeszcze dopowiem, że w module rozród są widoczne wycielenia, zasuszenia, no i właśnie te wyniki cielności PAG.
Mhm. Czyżby coś tutaj zwiastowała?
Pani zootechnik podpowiada, że ta krowa jest cielna.
Jak to wygląda? O której tutaj pani wstaje, o której zaczyna pani pracę codzienną z bydłem?
Ja osobiście wstaję o godzinie 1:30. Przed trzecią jestem na zakładzie. Wspomagam trochę właśnie tutaj dój, gdyż mamy problem z ludźmi do pracy po prostu. Także jestem codziennie na trzecią, wchodzę na dój. Z jednej strony cieszę się z tego, przynajmniej widzę każde zwierzę, wiem co której krówce dolega, czy coś się dzieje z wymieniem, czy nie wiem, czy nie dojadła swojej dawki paszy i pomijam sobie taki wywiad z pracownikami, których musiałabym o to pytać każdego dnia. Także ten dój mi to daje. Kończę pracę różnie. Ciężko stwierdzić, o której to nastąpi, bo wiadomo, że różne rzeczy mogą się wydarzyć i jak długo jest potrzeba, tak długo pracujemy.
Pani tutaj ze zwierzętami pewnie łączą szczególne więzi jako zootechnik.
Tak, dokładnie. <laughs> Tak, może nie każdą, ale każda z naszych krów ma swoje imię. Nie każdą znam z imienia. Może to tak śmiesznie, ale chyba szybciej rozpoznałabym je po wymieniu, jak <laughs> po głowie, także...
To bardzo słuszna uwaga. Powiedziała pani o tym, o której pani wstaje i o tym, że rozpoczyna tutaj pani pracę od doju. Jak to wygląda, jeśli chodzi o dój, jaki tu jest system zamontowany?
Mamy halę udojową, 2 razy 4 stanowiska, czyli w sumie na hali mieści się 8 zwierząt na jedno wejście, na jedną sekcję. Tak jak wcześniej wspomniałam, na chwilę obecną mamy 78 krów w doju.
Dzielimy sobie je tak jakby na dwie części. Krowy wchodzą najpierw na poczekalnię, potem przeganiamy je na halę udojową. Sam dój trwa około 2,5 godziny, jeśli nic się w międzyczasie, że tak powiem, nie wydarzy. Wszystko idzie planowo, to mówię 2,5-3 godziny. Później myjemy halę za każdym razem karcherem, czyli hala jest myta 2 razy dziennie.
W jakich godzinach odbywa się ten dój?
Od 3 do 6, tak plus minus. I popołudniowy dój zaczynamy od 15 i kończymy około 18, 18:30.
Czyli codziennie sam dój to jest 6 godzin pracy.
Tak, dokładnie.
Pewnie tutaj możliwości budynku ograniczają zmianę tego systemu na jakąś, nie wiem, większą halę, coś takiego.
Tak, ogranicza nas budynek, nie możemy powiększyć tej hali w żaden sposób, tak jak pan mówi, no, nie ma możliwości rozbudowy tego budynku na zewnątrz, więc jesteśmy zmuszeni działać niestety na takiej powierzchni, jaką mamy.
No to teraz może przejdę więcej tutaj do liczb. Jaką średnią wydajność uzyskuje tutaj to stado i jakie wydajności uzyskują rekordzistki?
Na chwilę obecną mamy około 10 tysięcy wydajności rocznej. Rekordzistki, to mogę powiedzieć tak, jeśli chodzi o dany dzień, no to jest ponad 50 litrów. Także to jest, myślę, że około 12 tysięcy wydajności rocznej. Nie? Ta 10 to jest średnia na stado.
Pracują panie tutaj cały czas nad tym, żeby powiększać wydajność, czy raczej nad tym, żeby ona była na stałym poziomie i żeby dbać bardziej o zdrowotność na przykład?
Kładziemy nacisk na to, aby dbać o zdrowotność. Wiadomo, że im wyższa wydajność, tym większe problemy, także ta wydajność, którą mamy, jest dla nas w pełni satysfakcjonująca.
Mhm. Dobrze, jak długo są średnio utrzymywane krowy w stadzie? Jak to wygląda?
Mamy nawet takie, które mają 6. laktację, także tutaj raczej długowieczność. Jedną krowę mamy bodajże w 7. laktacji. Tak.
Dobrze, powiedziała pani, jakie są wydajności. Nie powiedzieliśmy jeszcze, gdzie odstawiacie mleko i jakie obecnie są ceny, jaka jest rentowność na rynku.
Mleko odstawiamy do Mlekpolu, średnia cena to jest około złoty 60 netto, wiadomo, że to jakieś tam drobne modyfikacje tego są. Niestety przy obecnych cenach czy kosztach tej produkcji, no to wiadomo, że ta cena nie jest zbyt wysoka. Liczylibyśmy na podwyżkę tych cen mleka, no ale wiadomo, że to też nie od nas zależy.
Jak tutaj jest zadawana pasza, ile razy dziennie i z czego ona się składa? Może jest to złożone pytanie, no ale słucham.
Już odpowiadam. Jeśli chodzi o paszę, to przygotowujemy TMR w wozie paszowym. Dla krów mlecznych mamy niestety jedną grupę żywieniową. Nie mamy miejsca, aby podzielić to na, nie wiem, może dwie grupy. Tak byłoby dobrze, gdzie na końcu laktacji wtedy byśmy mogli troszkę ograniczyć te komponenty, niektóre niestety nie możemy. Dlatego mamy na stole paszowym mamy dawkę na około 30 litrów mleka, głównie wiadomo kukurydza, siano kiszonka, śruta zbożowa, śruta sojowa, śruta rzepakowa.
Muto, tutaj mnie koleżanka rozprasza, muto do tego i uzupełniamy dla tych sztuk, to znaczy generalnie każda krowa ma dostęp do paszy ze stacji paszowej. Aczkolwiek dla tych bardzo wysoko wydajnych krów ten niedobór tej paszy uzupełniamy po prostu paszą treściwą w stacji paszowej. Także one wtedy mają największą ilość tej paszy, możliwość zjedzenia największej ilości. Wiadomo, że później im bliżej zasuszenia tą paszę bardziej ograniczamy, aby zniwelować też troszkę tą wydajność.
Jak często jest podawany TMR? Raz dziennie, dwa razy dziennie?
TMR podajemy 2 razy dziennie. W okresie takim chłodniejszym to jest pierwszy wóz paszowy około 7 rano, drugi wóz paszowy około 10, 11, natomiast jak robi już się bardzo ciepło, to drugi wóz paszowy jest przed 15, przed tym drugim dojem.